Witam Was tutaj KoulSiwy. Zaczynamy nagrywanie serii Let's Play FIFA dwanaście UEFA Euro dwa tysiące dwanaście Wyprawa. Pierwszy mecz sobie zagramy z Bułgarią i naszym kapitanem yy, został Xavi, którego sobie wybrałem. Yy, mamy grupę z Anglią, z Walią, z Czarnogórą, ze Szwajcarią i Walią. No, Walią mówiłem, dobrze. No i oczywiście z Bułgarią. Mm. No więc zaraz zagramy.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Albo zrobimy to inaczej, że ja nie będę nagrywał meczu, tylko później będę wam mówił wynik.
Za moment rozpocznie się to spotkanie. Miejmy nadzieję, że emocji nie zabraknie.
Kto strzelił bramki i tak dalej, dobrze? No więc zobaczymy się po meczu.
Być najlepszym w Europie, marzenie każdego.
Witam po cięciu. Po meczu wygranym z Bułgarami po trzy do dwóch. Dla nas strzelili bramki Salomu dwie, Solomu i Cirilo jedną, a dla Bułgarów bramki strzelili Genkow jedną i Petrow jedną. Więc teraz zagramy sobie jeszcze dwa mecze z Bułgarią. Hmm. Zatrzymaliśmy grupowe zdjęcie, otrzymaliśmy jeden element układanki. Jest to grupowe zdjęcie reprezentacji Bułgarii ósmego października dwa tysiące dziesiątego roku. Zawodnik rezerw, możesz myśleć dobrze, yy, do odblokowania. Yy, Kraje Walii Szwecji zostały odblokowane, można zobaczyć teren z dwóch możliwych tras. Dobrze, zobaczymy, jakiego zawodnika otrzymaliśmy. Jest to środkowy pomocnik defensywny Genczew. Hmm. <laughs> Można go wymienić za No więc tutaj jakieś Della Vio z San Marino czterdzieści jeden, więc on nam się na pewno już nie przyda. Więc tak, aha, bramkarza jeszcze musimy zmienić. Tak. I jeszcze wstawimy mm, Genczewa z Solomu. Mhm, dobrze, tak możemy zagrać. O, to twój pierwszy, dobrze, układanka. Można zbudować trasę do Walii i do Szwajcarii. No, zbudujemy do Walii. Ale zagramy sobie w tym odcinku dwa mecze jeszcze z Bułgarami. W następnym zagramy dwa mecze z Szwajcarami, z Bułgarami. Jeśli wygramy, to otrzymamy zawodnika z ławki.
Wejdziemy w posiadanie nowego elementu układanki. Możemy zbudować trasę Bułgaria, Szwajcaria, nie zostaną odblokowane na wygranie grupy. A jeśli przegramy, to na szczęście nie stracimy żadnej trasy. Więc ja was teraz zapraszam na cięcie i widzimy się po meczu. Więc witam was po meczu wygranym trzy jeden. Dla nas bramki strzelili Ma-, Ma-, Mazukewski, Cristea i Xavi. Xavi został zawodnikiem meczu, a w drużynie Bułgarii strzelił bramkę Papow. Pepow. Nie, nie dokładnie widać. Patow. Potow. Jakoś tak, dobrze. Petrow chyba. Dobrze, nie to. Mm. Więc dalej zagraj, zobaczymy, jakie nagrody nas czekają. Jest to oczywiście element układanki, zawodnik z ławki. Można zbudować trasę pomiędzy Bułgarią a Szwajcarią. O, napastnik całkiem dobry. siedemdziesiąt pięć. Więc wymienimy go może za Mazurkiewskiego. On spisuje się całkiem dobrze. Ale tu mamy sześćdziesiąt. Możemy za tego... O, dobrze. Za tego. Możemy go stawić za wszystko napastnika, to jest Mazurkiewskiego. No już napad wygląda całkiem dobrze. Są dwa elementy układanki. Zbudujemy trasę do Szwajcarii. I zagramy teraz już trzeci, ostatni mecz z Bułgarią. Więc jeszcze zobaczmy skład. No, to nie skład, przepraszam. Hmm. Tak, na bramce Bandruczak. Pole od lewej strony na obrońcę Mekidew. Środkowy obrońca Dibon. Środkowy Flax. Prawa obrona Thompson. Środek yy, defensywny pomo-, środek pomocy to jest Genczew, Xavi i Kirillo i napad Cristea, Boino, Catteral. Więc zaczynajmy. Widzimy się po meczu. Więc witam już po cięciu. Ten mecz wygraliśmy. Wygrałem cztery do zera, więc u mnie bramki strzelili tak Boinow trzy, Genczew jedną, a w drużynie Bułgarii no nikt. Więc zobaczymy, kogo otrzymaliśmy. Więc Bułgaria stu. Udało ci się trzykrotnie pokonać reprezentację kraju Bułgarii i zebrać wszystkie elementy dotyczące tego kraju. Graj dalej, bo kończy całą grupę. Więc zobaczymy, jakiego zawodnika otrzymaliśmy. Mm, elementów układanki. Reprezentacja odwiedza się zdobycia głową drugiej bramki swojego zero. I kto to? Mm, środkowy pomocnik. Lepszy od Cirilo. Środkowy pomocników w zasadzie, więc damy go za tego Cirilo, tak.
Mm. Ten tak. Mhm. To sobie z... No, myślę, że może zostać. Więc w tym odcinku to już na tyle. Następnie zmierzymy się ze z Walią. Mm. Dobra. Tak, zagramy sobie z Walią trzy mecze. I w następnym już trzecim odcinku zagramy sobie ze Szwajcarią. Więc komentujcie, subskrybujcie i